16.03.2013. Sobota. Weekend. Kolejny weekend, a ja kolejny raz siedzę tutaj, a nie jestem gdzieś na lampce. No szlag człowieka może trafić, naprawdę. Przepraszam, ale już jest późno, a ja składam Trucker Life'a. Naprawdę niektórych rzeczy się nie da przeskoczyć. Technologia tak poszła do przodu, że programy teraz, na których możemy działać, są tak zrobione, że biorą tyle systemowych zasobów, że normalnie masakra, nie? No ja tu nic nie mogę zrobić. Oprócz tego jeszcze w pliku muszę tak dużo podziałów robić, żeby ten komputer miał lżej przetwarzać, że normalnie zaczynam się zastanawiać nad tym, czy to w ogóle kontynuować na tym komputerze, czy nie poczekać, aż będzie nowy sprzęt. Bo to naprawdę jest nie do zrobienia. 1,8 giga ma Trucker Life 3, no to się robi już 3 godziny. Także to jest bardzo długo. Na mojego brata komputerze, no ale on ma sześciordzeniowy, średnio nawet. No to pamiętam w 15 minut. A tutaj wszystko idzie tak do przodu. No ale dobrze, krótko, co robimy? Pauzujemy, byłem się wykąpać, zjadłem kolację, nakręciłem dzisiaj Trucker Life'a do końca. Wszystko naraz, dużo, dużo, dużo roboty było. W każdym bądź razie mamy wszystko porobione. Zaraz właśnie się szykuję i będę szedł spać, żeby szybciej ta sobota minęła i już niedziela i elegancko. Będzie można sobie spokojnie tą niedzielę odpękać jeszcze jedną. No i następna to już będzie taka niedziela przedzjazdowa, czyli ten ostatni tydzień to będzie taki tydzień, gdzie najbardziej trzeba uważać na wszystko, ale to już jest taki tydzień odliczeniowy, czyli odliczamy 10, 9, 8, 7 do świąt, na których najprawdopodobniej mi nie będzie, bo najprawdopodobniej zjadę na święta do domu. Jestem też z tego powodu bardzo niezadowolony i dam temu wyraz przy najbliższej okazji w rozmowie z szefem. No a i będą to pierwsze święta w historii, jakie ja przesiedziałem w samochodzie. Od 2006 roku. Dla wszystkich pracodawców święta to są święta. No ale zobaczymy. Dobra, to wszystko w tym wieczornym dzienniku pokładowym. Dziękuję. Do zobaczenia na parkingu, bo o tej porze na drodze na weekend mnie na pewno nie zobaczycie. Hej.